W pierwszym filmie zobaczymy, w jaki sposób można dodawać i edytować artykuły na stronie. W tym celu wprowadzamy tutaj w adres przeglądarki odpowiednią wartość. Uruchamiamy stronę user. Tutaj na razie jest to tymczasowe miejsce, tymczasowy adres strony, ale jakby na wersji już tej ostatecznej postępujemy analogicznie. Wprowadzamy użytkownika, hasło. To jest użytkownik, który posiada uprawnienia do modyfikacji strony. Teraz jesteśmy w wersji anglojęzycznej. Możemy przełączyć się na wersję polskojęzyczną. Wtedy możemy zmieniać artykuły polskie. W wersji anglojęzycznej zmieniamy artykuły angielskie. Zmieńmy sobie coś po polsku. Któryś z artykułów. Tutaj widzimy, że w momencie, gdy jesteśmy zalogowani, obok każdego artykułu pojawia nam się taki link edytuj, który pozwala na edycję artykułu. Tak więc weźmiemy sobie tutaj na przykład ten artykuł chcemy zmienić, klikamy edytuj. Otwiera nam się formularz do edycji artykułu. W górnej części jest to tytuł artykułu, poniżej jest pole do publikacji, które sprawia, że ono musi być zaznaczone, żeby artykuł był widoczny. Jeśli chcemy, żeby artykuł przestał być widoczny, po prostu je odznaczamy albo zostawiamy zaznaczone. Poniżej jest język, tutaj jest już ustawiony na polski. Poniżej jest menu, czyli jakby miejsce, w którym dany nasz artykuł ma się pokazać na stronie. Strona główna jest to strona pierwsza, startowa. Widzimy, że tutaj jest o nas, muzyka, wideo, galeria aktualności, wydarzenia, kontakt. Dokładnie to odpowiada tej tutaj strukturze menu. Niżej mamy treść edytowaną przy pomocy takiego prostego edytora pozwalającego na formatowanie, pogrubienie, podkreślenie, kursywa, standardowe operacje. Tutaj mamy też możliwość wstawienia zdjęć bezpośrednio w treści, jakichś drobnych grafik, natomiast galeria i dostawianie większej ilości zdjęć jest obsługiwana przez pole poniżej. Tutaj akurat mamy dwa pliki wstawione już w galerię. Możemy tutaj bez problemu dodać nowy plik. Klikamy przeglądaj. Klikamy przeglądaj i czekamy, aż się pojawi okienko. O, jeszcze raz musiałem kliknąć. Klikamy przeglądaj, dodamy sobie jakieś zdjęcie.
Już tutaj z istniejących gdzieś, może nie z tego folderu, tylko z tego. Tutaj coś będzie. O, klikamy wyślij plik, wtedy plik zostaje załadowany na serwer. O, widzimy tutaj kolejne zdjęcie się dodało. Na samym dole mamy możliwość zapisania artykułu bądź usunięcia go, ewentualnie podglądu, tak jak będzie wyświetlany. Wprowadziliśmy tutaj naszą zmianę, dodaliśmy zdjęcie, jeszcze możemy powiedzmy pogrubić tą część, żeby była widoczna zmiana. Zapisujemy. I widzimy już, że nasze nowe zdjęcie, które zostawiliśmy tutaj, pojawia się w naszej galerii. Tekst jest pogrubiony. Jeśli chcemy dodać nowy artykuł, z menu wybieramy zawartość, dodaj treść i artykuł lub prosta strona. Różnią się one ilością dostępnych pól. Wypełnia się je analogicznie jak przy edycji, z tą różnicą, że po prostu wszystkie pola są dostępne do edycji. W artykule dodatkowo jeszcze mamy możliwość wprowadzenia daty. Jest to nieobowiązkowe, pozwala na przykład na wstawienie aktualności albo wydarzenia, które będzie mogło posiadać datę. Jeśli chcemy wprowadzić pliki wideo do naszego artykułu, tak jak tutaj jest to w zakładce wideo widoczne, możemy osadzić w treści artykułu filmik z YouTube. Robi się to następująco. W treści artykułu należy wstawić w takiej formie napis. Tutaj jest ta część jest po prostu adresem filmiku z YouTube. Dodatkowo piszemy na początku nawias kwadratowy, wideo, dwukropek, adres YouTube. Tutaj ważne jest, że nie ma żadnej spacji. Zamykamy to nawiasem kwadratowym i w naszej stronie zamiast tego fragmentu napisu pokazuje się filmik z YouTube.